Hejka wszystkim w kolejnym filmiku na moim kanale. E, dzięki za to, że oglądacie. Jakby co, to jestem Mona five Gold, czyli w skrócie Mona. Mówcie do mnie Mona. <laughs> E, nieważne. E, chciałabym Was zaprosić do kolejnego filmiku. Jak już wiecie po tytule, to będą ciekawostki o Warszawie. Mam do Was takie krótkie pytanko. Zadam je też na koniec, ale zadam, e, wiem, że niektórzy nie, nie czekają do końca, więc zadam je na początku. E, czy chcielibyście, żebym zrobiła takie ciekawostki o każdej dzielnicy? E, jak na przykład zaczęłam o ciekawostki o Pradze Północ, teraz będą ciekawostki o Warszawie. Czy mam zrobić o każdej dzielnicy i ewentualnie charakterystyczne miejsca w danej dzielnicy? Napiszcie mi w komentarzu, czy mam to robić, napisać tak, czy nie. E, albo po prostu napiszcie mi. E, no i Was zapraszam do oglądania tego filmiku. Więc tak, za, e, zacznijmy o, po prostu od początku. Warszawa jest po prostu stolicą Polski, województwa mazowieckiego. Jest największym miastem w kraju, w centralnej części, położonym nad Wisłą. E, mieści około trzech miliard, e, milionów, miliardów, <laughs> milionów ludzi e, na powierzchni ponad pięćset siedemnaście tysięcy kilometrów kwadratowych. E, Jest podzielona na osiemnaście dzielnic, która, w która każ-, które mają swoje odrębne charaktery. No i każda jest inna. E, historia miasta sięga dwunastego lub trzynastego wieku, kiedy to powstał, e, powstały, kiedy to powstał historycznie najstarszy na terenach dawnej Warszawy dwór książąt mazowieckich Jazdów, czyli obecnie Ujazdów. Prawa miejskie zyskała przed tysiąc trzysetnym roku, ale od tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku odbywały się tam wolne, wolne elekcje, a dokładniej na polach podwarszawskiej wsi Wielka Wola. Nazwa miasta e, zaczęła pojawiać się w dokumentach w czternastym wieku jako Warszewa, a od piętnastego wieku jako Warszowa. Najprawdopodobniej pochodzi od dzierżawczej, e, od formy dzierżawczej imienia Warsz, skróconej formy staropolskiego imienia Warcisław. Zmiana nazwy na Warszawa w piętnastym wieku, w piętnastym wieku wynikała z mazowieckiej wymowy dialektycznej. Według etymologii, czyli działu językoznawca, ba, Badającego pochodzenia, pochodzenie wyrazów nazwa miasta wywodzi się od imion Wars oraz jego Warsa oraz jego żony Sawy. Jednak jak gdzieś tam przeczytałam, to e, podobno już e, to odchodzi od e, właśnie od użytkowania i to są tylko na razie legendy i że to jest jednak nieprawda, bo tak naprawdę, tak jak mówiłam, pochodzi od Wcisława albo Wrócisława po prostu. Warszawa była najbardziej zniszczonym miastem podczas drugiej wojny światowej. W drugiej połowie, drugiej połowie dziewiętnastego wieku Warszawa stała się ważnym węzłem kolejowym na przecięciu europejskich magistral kolejowych. Powstała kolej warszawsko-wiedeńska, warszawsko-petersburska, kolej nadwiślańska, no i tego typu koleje. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt cztery wybudowano pierwszy stalowy most na Wiśle. Most Kier-, Kierbedzia, zwany oficjalnie mostem aleksandryjskim. Dziś na jego miejscu stoi most Śląsko-Dąbrowski. Formalnie Warszawa została uznana za stolicę dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Jednakże ogłoszono stolicę ją już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, ale formalny zapis o jej społeczności pojawił się dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Konstytucji P R L. P R L. Herb, czyli syrenka, wizerunek syrenki oraz kolory, czyli żółty i czerwony Warszawy zostało zatw-, zostały zatwierdzone dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Codziennie o godzinie jedenasta piętnaście z wieży zegarowej, czyli Zygmuntowskiej, Zamku Warszawskiego na trzy strony świata grany jest hejnał warszawski, gdyż siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas bombardowania zegar zatrzymał się właśnie o tej godzinie. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Warszawa była największym miastem europejskim, w którym nie było metra. Pierwsze plany budowy metra warszawskiego powstały już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, jednakże druga wojna światowa przeszkodziła temu i spowo-, spowodowała przerwę nad tym oczywiście pomysłem. Pierwszy odcinek eli-, e, linii metra łączącej centrum Warszawy z jej północnymi i południowymi dzielnicami e, otwarto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a całość oddano w dwa tysiące ósmym roku. Dwa lata później rozpoczęto budowę, em, linii, drugiej linii metra, a pierwszy jej odcinek oddano do użytku w dwa tysiące piętnastym roku. No i o-, e, ostatnim, e, ostatnią ciekawostką, że Warszawa posiada aż osiemdziesiąt dwa parki, a najstarszymi są Ogród Saski, Ogród Krasińskich, Łazienki oraz Park w Wilanowie.
To ode mnie wszystko. Wszystkie ciekawostki, które chciałam Wam przekazać, przekazałam i teraz powtarzam moje pytanie, czy chcecie, żebym zrobiła filmik, po prostu taką serię ciekawostki, warszawskie ciekawostki i każdą dzielnicę oraz charakterystyczne miejsca w każdej dzielnicy i w Warszawie, czy po prostu jednak nie robić tego i Was to nie interesuje. Napiszcie oczywiście to wszystko w komentarzu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa!